Czołem. Nie spałem dziś dobrze, ale to nie jest wymówka, aby nie iść w góry, więc zapraszam na kolejną górską przygodę. Nie mam dziś zbyt dużo czasu, więc idę tylko na górę, której jeszcze nie byłem, a znajduje się mniej niż dwie godziny od miejsca startowego, jednego z miejsc startowych. Tutaj zatrzymałem się, bo jestem blisko miejsca startowego, a to, co widzicie tam powyżej, to góra, która nazywa się Nabe, Nabeyama. Natomiast to, co tu jest poniżej, to onsen, jeden z naturalnych dzikich onsen, bo tam widać parę unoszącą się na tyłach. Ale ten onsen jest zamknięty przez policję. Ludzie i tak tu przychodzą, ale od kilkunastu lat jest już oficjalnie zamknięty, zakazane jest tu przychodzenie. Zaraz wam powiem dlaczego. Dlatego, że doszło tu do morderstwa. Kilkanaście lat temu kobieta została zamordowana i od tamtej pory oficjalnie jest y, zamknięty, zakazany. Ten szlak w ogóle jest praktycznie nieuczęszczany. Na górę, którą chcę dzisiaj się udać, nazywa się Garandake i jest to podobna sytuacja do tej, czyli wulkan dymiący. O wow, tutaj się też, jak widzicie, coś się dzieje, posypało się srogo. Są stare siatki, dawno temu zabezpieczone, ale już tutaj nikt o to nie dba, ten szlak. Troszkę się trzeba poschylać tutaj. O kurtka wodna. To była kiedyś droga, którą jakieś pojazdy, zakładam, tutaj do, do napraw tych kanałów i tych tam mogły jeździć. Zwróćcie uwagę, co się dzieje. Obsunięcie w tą stronę tej drogi. Pęknięcie wzdłuż. Teraz akurat z tego miejsca widać tam yy, basen z wodą gorącą. Doszedłem do końca tej dawnej drogi. Tutaj biegnie coś w rodzaju koryta. Jest tama, tak zwana emergency. No i teraz tędy. Ciekawe, czy ten szlak będzie do przejścia w ogóle, bo na pewno nikt tędy nie szedł bardzo dawno. Tutaj na przykład drzewa wyrosły na środku. No zobaczymy. Teraz tędy. Stary sznur się nawet tu pojawił, który znacznie ułatwił zadanie. Niesamowity klimat i atmosfera. Uwielbiam tą dzikość japońskich gór, zwłaszcza takie szlaki jak ten, które są mało uczęszczane, troszkę zdemolowane. Tam na przykład jest sytuacja, gdzie Głazy są podmyte, drzewo na nich rośnie, które lada chwila już też runie w dół. I tu na tym szlaku właśnie mamy dużo takich sytuacji. Pięknie tajemniczą. Zwierzaki sobie pewnie myślą, kurczę, tak było już fajnie, spokojnie. A tu nagle przylaz jakiś znowu. Uff, stromo jest i ślisko. Przytupnąłem sobie na łyk wody w takim oto malowniczym miejscu. Tędy wiedzie szlak do góry. Już teraz jest tak dosyć stromo i sypko to podłoże. Jestem już na jakichś siedemset pięćdziesięciu metrach, natomiast wysokość góry to tysiąc z haczykiem, więc muszę wam powiedzieć, że to nie jest trasa tak jak mi się wydawało na, na szybko. Jest piekielnie stromo tu wyżej. Tu jest, jest trochę ciężko, powiem wam szczerze. Zaczynam rozumieć, dlaczego szlak jest nieuczęszczany. Ech, ciężko jest. Teraz tędy chyba.
Od pewnego momentu jest coś takiego. A sznury dopiero się tu pojawiły. Wcześniej to w ogóle nie wiadomo, gdzie jest szlak w sumie i, i no jest mega grząsko. Tam są takie rumowiska skalne w sumie. Nie miałem nawet za, za bardzo jak tam się zatrzymać, żeby sfilmować. Musiałem się skupić na tym, żeby, żeby nie spaść w dół. No ale już tu gdzieś niedaleko powinno być odbicie na szczyt właściwie. Stamtąd już dziesięć dwadzieścia minut. Ale jest, jest srogo. Niemniej jednak no, bardzo mi się podoba. Dzisiaj trochę nie mam czasu na takie. Zacząłem późno, bo myślałem, że to będzie na szybko. Spójrzcie na to. Są dziury w ziemi, gdzie wydobywa się para gorąca. Niesamowite. Wow. Mam nadzieję, że nie będzie żadnych wybuchów dzisiaj. Gdzie jest to wyjście stąd? To jest chyba to miejsce, gdzie można jajka ugotować. Widziałem zdjęcia. Tak, tutaj jest zasłonięte. Widziałem zdjęcia, jak człowiek w takiej siatce po pomarańczach wkładał tu gdzieś w tym rejonie jajka do dziury takiej właśnie. Więc tam innych, innych nie widziałem. Wow, co za atmosfera. Niesamowita. I oto chyba wyjście jest na polanę. Doszedłem do skrzyżowania. No dobrze, teraz chyba tędy w takim razie. Na szczyt. Ten cały obszar tak w zasadzie pomiędzy Beppu a Yufuin to jest jeden wielki wulkan. Wow. Jest pięknie tam. Tam kolejny krater. Teraz ponownie na krótko wszedłem w las i stąd powinno być już dziesięć minut do szczytu. Tutaj już jest silny zapach siarki, ponieważ po mojej lewej tam w dole jest główny krater. Później ze szczytu będzie chyba lepiej widać, ale dosyć srogo dzisiaj dymi. A tam w oddali Uchiyama, jeszcze kolejne szczyty, które zawsze w oddali z Beppu tak widać, takie strome, obsypujące się i na końcu zasłonięte, ale maszty widać Tsurumi. Góra Tsurumi.
No a tam oczywiście Yufudake. Dwa szczyty też są widoczne. Tam w dole widać autostradę, która biegnie. Okej. Jestem. tysiąc czterdzieści pięć przecinek trzy dokładnie. Uff. Wspaniałe widoki. Zacznijmy od strony Beppu. Piękna panorama na półwysep Kunisaki. Hiji Kunisaki w oddali. Oczywiście całe Beppu. Te tutaj właśnie góry. Tam kiedyś można było przejść tym grzbietem stąd do samej Tsurumi, czyli od zupełnie drugiej strony. Natomiast tam nawet stąd widać, tam gdzie się dymi i po drodze jeszcze są duże obsunięcia. Więc tam jest już mega niebezpiecznie i tam jest zamknięty ten szlak. Ale na Uchiyamę, tą jedną z tych tutaj od tej strony wyższych, można jeszcze wejść. I generalnie wczoraj planowałem przyjść właśnie tu na Uchiyamę i wrócić sobie wtedy. No ale deszcz mi pokrzyżował plany. Dzisiaj tylko tu przyszedłem. Teraz rzucimy okiem od tej strony. U podnóża dymiący krater Garandake. Tam jest onsen Tsukahara, w którym to byliśmy właśnie kiedyś. Przyszliśmy z ekipą z pracy przez te góry, tylko inną troszkę trasą. E, obeszliśmy tam dookoła krater, byliśmy w onsen i mieliśmy auto podstawione, wróciliśmy autem. Taki był plan wtedy.
Teraz schodząc zamiast tędy, tutaj było najbardziej stromo i ślisko. No i oczywiście ten szlak runął. Tutaj stąd już jest nieco łatwiej. Ale zamiast tędy, poszedłem teraz tędy. No było łatwiej, ale niewiele łatwiej. Bo tutaj jest o tak stromo też. Więc generalnie. Ależ mi się podoba ten szlak. Gdzie tu się zgłosić, żeby re- reaktywować go? Tutaj w niektórych miejscach parę sznurów dodać, łańcuchy jakieś. Yy, usunąć trochę głazów tu i ówdzie. I wspaniały szlak. Rękawiczki wyglądają tak. Dziś. O. Cały jestem w ogóle w jakichś gąsienicach. Okej. Uff. Pokonałem trasę. Już praktycznie jestem na tej drodze, więc dziesięć piętnaście minut od startu. Przyjemna trasa. No to tym razem już do zobaczenia. Cześć. Tam w tle obsunięty fragment góry Garandake.